Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Jak zwykle zimą jest komunikat pogodowy na początek. Ociepliło się w kościele o 1 stopień, z -3 do -2. Więc jest -2 stopnie w środku i tak jak w ostatniej niedzielę nie ma w tym momencie kazania, żebyśmy nie umarzli za bardzo. Ale ja sobie jeszcze odbiję, jak się zrobi cieplej, to ja sobie odbiję to wszystko. Uznajmy teraz przed Panem nasze grzechy, żałujmy, aby mszy świętej z czystym sercem. Panie Jezu Chryste, który przez śmierć na drzewie krzyża zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie wieczne, zmiłuj się nad nami.